Kochani moi, już raz mierzyłem, ale jeszcze raz mierzę dla was. Do kamery zmierzę. Ile ma wysokość płota tego. Troszkę trzeba przyhamować. O. Pod samą ziemię. Do lewej ręki przykładam. Ziemia. Proszę bardzo. Oficjalnie mówi. 2,30 ma. Proszę bardzo. Nawet więcej jak 2,30. Nie, 2,30 ma równo. Proszę bardzo. A jest przepis, mówi budowli, że musi mieć tylko 2,10, 2,20. O, tyle. O. A jest, o, powinno być tyle, 2,20, o. A jest tyle. 2,30. To jest wyższy płot od mego ogrodzenia. A do tego ja chcę dobrze zrobić. Z tej strony zabezpieczyć siatkę, pomalować i ze swojej strony chcę pomalować. Ja nic nie chcę złego zrobić. A taki mur to zginie. Zginie. Za niedługo zginie. Będziecie Państwo widzieć, jak przyjedzie dźwig. Jak przyjedzie dźwig od kolegi mego i będzie rozbierać ten murowany płot, że skończy się z takimi betonowymi murami. Skończy się. On mówił, że o, a tam jeszcze wyższy widać, tam jest ponad 2,30. Tam będzie 2 z czymś. Nawet mogę zmierzyć, żeby Państwo widzieli, ile tam jest wysokości płota. Tu jest winogron mój, ale dojdę, ja się pobiegł. Ja go tam.
Trzeba popuścić. O, za dużo popuściłem. Lejca. Tu jest 2,30. O! Zobaczcie panowie. 2,45 jest. Jeszcze wyższy.
Jeszcze będzie wyższy od tego.
Płocik masz.
Jeszcze będzie od
Panie Andrzeju, czeka płot na rozebranie.
Tu nie czeka.
Wiesz pan, bo to za wysoki. Zajrzy pan do przepisów budowlanego prawa.
A ja czekam, aż wyzdrowieje.
Tak, proszę pana.
No, słupek pomalowałeś mój od tego.
I proszę pana, wtedy ja wejdę na posesję i pomaluję.
Ma być to sprzątanie, a nie omalowanie.
Widzicie państwo? Wyszedł z żoną swoją i gadał teraz przed chwilą, że nie rozbierze. Jest nagrane, pokazane, ile wysokość płotu jest. Jest. I nawet przekracza przepis budowlany. Przekracza przepis tak, że powinno czym prędzej rozebrać. Czym prędzej mnie udostępnić teren do malowania mojej siatki. A moja siatka o wiele niższa jest od tego płotu. Zobaczcie, państwo kochani. I sami ludzie przyjeżdżacie i mówicie, że za wysoki. Tak, dobrze mówicie. Ale on jest uparty jak ten osioł. Jak ten osioł, że osło chcesz tu przepolować, a osioł się upiera się, bo nie chce się przepolować. Na świeżą trawkę. A dla osła robisz dobrze. Dlaczego robisz dobrze? Żeby jadł nową trawkę, żeby się najadł, żeby nie był głodny. Tak samo i to. Upiera się, że nie rozwali. Rozwali. Ja nie będę prosić się teraz. Nie będę kłócić się, bo po co się kłócić się? Po co wyzywać jeden jednego? Pan Jezus tak nie mówi. Wyzywać. Żyć uczciwie, godnie, rzetelnie i sprawiedliwie. No ale mam takiego sąsiada, Po tej stronie widzicie, jaki jest. Trudno się mówi. Trzeba nie zobaczyć inaczej. Tak, szanowny Państwo, kochani moi. Trzeba będzie zobaczyć inaczej. O! A tu w okno ktoś jajkiem rzucił nawet. O, proszę bardzo. Proszę bardzo. Ktoś weszedł na posesję i rzucił. Na pewno stanął z daleka, tło, wychylił się, walnął i koniec. Bo to jajko jest. Gniłe jajko to jest. Trzeba nie umyć szybę. Mam drabinkę, umyję i mam płyn, wszystko umyję. Wezmę, kupię tą do szpachlowania okien. Ten, teraz nie kit, ale ten inny taki, jak kit można powiedzieć, ale w rurce jest. I maszynkę kupię 21 i wszędzie sam poskrobię, białą farbę kupię i wszędzie, wszędzie pomaluję, żeby było pięknie, ładnie, żeby zobaczyli, że mój dom jest inny, że robi się inny dom, inna posiadłość, inne wszystko będzie. <coughs> Tak, szanowny Państwo, kochani. No i dziękuję bardzo za to. Na razie.